Witam was wszystkich serdecznie. Co, jakbym wam powiedział, że znam lek, który by wam pomógł w COVID, zapobiegłby wam nowotworom, skurczył wam by, kurde, tumory, e, by wam natrawienie dał, oks- antyoksydantów od groma, od groma i ciut, ciut, wyregulował wam ciśnienie i wszystko. Co byście na to powiedzieli? Myśleli, o, ale ten gość to ściemnia, skąd on to wie, co to za leszcz tutaj na online takie głupoty wygaduje. Okej, to wam powiem najpierw, co tutaj jest, powiem, skąd to wiem i na, jak to stosować i na co. Nawet wam komary odstraszy i kleszcze, tak? Ale to już później powiem. <laughs> Okej, tutaj. Zrobiłem sobie sam, to jest własnej roboty słoik. Tu wietnamskie napisy, bo ja mieszkam w Azji, tak? I tutaj co to jest? To jest tako, czosnek, ocet jabłkowy i pieprz. I to wszystko. Trzy rzeczy. Można dać miód, ale powiem później, czemu miodu nie daję, tak? I jak ja to robię? E, musisz pociąć czosnek, tak? I włożyć go od razu po dziesięciu minutach tutaj. Bo w dziesięć minut czosnek traci swoje właściwości. Wyparowuje te wszystkie antyoksydanty, tak? To szybko go tniesz, przeważnie go tniesz i wkładasz, tniesz i wkładasz, żeby on nie, nie, nie leżał na, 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 na powietrzu, tak? I żeby te substancje się nie, się nie wydobywały. Czemu ja go nie trę na papkę? Bo to nie jest dobre. Bo to nie jest dobre. Ja chcę ten ocet pić też, tak? I, a ten czosnek to wam powiem później. Okej. I później tak o. Tniesz ten czosnek, e, bierzesz e, ocet jab jabłkowy i pieprz. Zwykły czarny pieprz. Nie ten pieprz ziołowy, bo to nie jest pieprz, to jest tylko oszustwo pieprza, tak? Jakieś tam domieszki ziół, tak? Czarny pieprz. I robisz tak, można tak zrobić jeszcze. Ja, ja nie podgrzewałem swojego octu jabłkowego, ja zrobię sobie sam ocet jabłkowy, tak? Możesz sobie, zrobić sobie samemu albo kupić. No samemu jest banalnie zrobić ten ocet jabłkowy, a ty powiesz, o ja nie mam matki, nie mam to i tamto. Tak, ale muszka owocówka tam ci jeszcze może zrobić ocet jabłkowy, tak? Dlatego się nazywa muszka ow- owocówka. Ona takie ma bakterie, roznosi tego octu, że się robi ocet jabłkowy. A jak nie macie matki tego octu jabłkowego, kupić ocet jabłkowy, tylko oryginalny, taki się nazywa Bragg, jak, się, jak z, z, z Ameryki czy tam skądś, postawić go na półce, zrobić sobie ten mieszankę tego, tego, tego i wlać troszeczkę tego octu tam i już się zrobi ocet. I to taki ocet, że palce lizać, tak? I on tutaj jest. Ludzie go też podgrzewają, żeby tu, tutaj, tutaj, tutaj go włożyć. Ja go nie, nie, nie podgrzewam, tak? Ja go za, z, zalewam ten czosnek z tym pieprzem, tym octem. I to wszystko. To jest takie proste, a takie efektowne, że, je, że Jezus Maria. A skąd ja to wiem, tak? Bo mieszkam w Azji. Ale pierwszy raz słyszałem paręnaście lat temu, jak mieszkałem w, w Laosie parę, parę miesięcy, tak? Taki był stary dziadek. Ja tam u niego spałem w domu, wiesz, wstaję rano, śmierdzi tym czosnkiem cały dom. Mówię, co on tam robi, ten człowiek? O Jezus Maria, nie mogę wytrzymać, tak? Co on tam robi, nie? A on, wiesz, e, tylko tam oni tak robili, że ten czosnek wyrzucali, w Laosie od, od, To mówię, a tylko ten sam ocet trzymali i pił go z ciepłą wodą, dwie łyżki stołowe, ciepła woda i na głodny żołądek, tak? Tak stosowali go, go w Laosie i stąd właśnie znam. Mieszkam teraz w Wietnamie, takie coś praktycznie jest na każdym stoliku w Wietnamie. Jak ktoś podróżował, to wie. Tylko że to nie jest ocet jabłkowy, tylko taki zwykły ocet, jakiś ryżowy albo kiszonkę robią z tego. Ja kiszonki nie polecam, ponieważ te substancje się kiszą i wyparowują. Czosnek się robi taki fioletowy, taki kolor, taki aż pod niebieski podpada, tak? No to, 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 to nie jest e, tak efektywne jak i to. Może to na, na coś innego, na, może ja, ja, ja nie wiem. W sumie to ja nie wiem, jak się kisi. Ja wiem, że się konserwuje w taki sposób, tak? I stąd to wiem. W Azji to jest na każdym stoliku, do, do zupy dodać, do, do wszystkiego. To e, e, Chiny, to jest w ogóle chiński lek. E, Laos e, i e, Wietnam przylega z Chinami, to też, to też, to też się, się, na, się, nau, się nauczyli, nie? Przepraszam. I ten. I co jeszcze powiem o tym właśnie. Czemu ja tutaj dodaję pieprz? Bo inni powiedział, o, ale miód ja chcę dodać. Tak, no dodasz miód, ale ja to używam na coś innego. Ja używam to na odstraszenie komarów i kleszczy, tak? W Polsce ja bym to używał. Sobie posmarujesz tym octem tutaj, wiesz, nogawki, tym właśnie, wiesz, i masz już czosnek, ocet jabłkowy i pieprz. Tych kleszcze po prostu spieprzało od ciebie, wiesz. Tu na komnie sobie troszeczkę włożył, a powiedział, o, ale będę śmierdział czosnkiem. Dobra, jak mieszkasz w lesie, to będziesz śmierdział czosnkiem. Jak idziesz na grzyby raz na pół roku, no to ja wolę czosnkiem śmierdzieć, niż mieć kleszczy i buleriozę, tak? To, to, to tylko tyle powiem, tak? I co to właśnie jeszcze, jakie... E, a, jeszcze jedną rzecz, ten. Jak komar ugryzie, tak? E, gdzieś tutaj, kurde, wiesz, w, w Azji, nie? To bierzesz ten mały plasterek czosnku, przykładasz na, na, na komara ukąszenie, czy tam jakieś osy, czy coś, zawiązujesz jakimś tam bandażem, czy coś, jak to jest poważne, odchodzi od razu. Swędzenie i to, i to wszystko. Można to na świerzba stosować, na, na choroby skóry także, tak? To, to, i, i dlatego nie dodaję miodu, bo bym się kleił, prosto mówiąc, tak? Ale jak to chce, to sobie można powiedzieć na pół i dodać miodu, a tam nie doda sobie zrobić taki właśnie spray nawet. Wszystko można z, z tego zrobić. To jest piękna, super rzecz, tak? I co jeszcze? Na co w ogóle to działa? To, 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 to są, te zastosowania tutaj to już są tak zróżnicowane, że ja musiałem sobie na kartce napisać, bo ja bym tego chyba bym, bym, bym pozapominał, tak? Pierwsze co to to zapobiega dla raku, tak? Czemu zapobiega raku? No wiadomo, że w czosnku są związki takie e, antyoksydanty i w tym pieprzu są antyoksydanty, nazywa się peperina, piperina, prze, przepraszam. I piper negro, czarny pieprz, taki, taki związek, że właśnie to jest utleniacz, tak? I utlenia komórki rakowe, takie rzeczy, pomaga zmniejszyć e, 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 tumory, tam takie rzeczy, tak? I na COVID to też jest idealne na COVID, tak? Żeby się chronić przed tym pieprzonym kowidem, albo już jak ktoś ma COVID, to żeby to właśnie e, e, jeść, albo pić, albo nie wiem, no... E, używać, tak? I na co jeszcze jest? No wiadomo, że pieprz jest na trawienie, patrz, jakieś brzuch bola, to tam babcia dawała pieprz czy coś, albo jakiś tam ten, tak? Na trawienie, ten czosnek też, e, e, na wrzody, bo to jest, wiesz, ocet jabłkowy, na każdego rodzaju infekcje, tak? E, e, na, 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 na grzyby, na, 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 e, na wirusy, na infekcje, na choroby, na, na wszystko, tak? Na trawienie. Reguluje ci cholesterol, tak? Re, e, naciśnienie krwi ci też opada. W ogóle to jest super rzecz, tak? Na serce, na udary, na płuca. Co tu jeszcze mam? E, a, dla palaczy to jest też super rzecz, tak? Jak ktoś pali fajki i chce dłużej żyć, to to lepiej śmierdzieć, palić i żyć dłużej, nie? Niż tam takie rzeczy robić, nie? A i to jest dużo też witamin tutaj, wiesz, i też reguluje hormony tutaj. Ta rzecz reguluje hormony, przeważnie kobiece, wiesz, jak ktoś się stara o dziecko czy coś, to reguluje to hormony kobiece tak samo, wiesz, i mężczyzny. To może się, dzieci można mieć może więcej przez takie właśnie e, mikstury. No może ten <laughs> zapach tego czosnku może będziesz miał mieć dzieci, ale no e, jak kobieta będzie i ty będziesz jadł, to będzie super, nie? E, I też ten, to jest w ogóle na, stosowane też na hemoroidy. Też jest właśnie takie rzecz. I to kiedyś stosowali dawno temu w Chinach na e, tuberkulozis, na, e, na gruźlicę. Rozumiecie? To jest lek powszechny. Ja nie wiem, czy takie coś w Polsce w ogóle istnieje, takie coś. Ja nie wiem, czy takie coś ktoś zna. Ja nie wiem, czy na filmy są na YouTube o, takie, o takich rzeczach. Ja, ja, ja nie wiem, ja nie znam żadnej informacji po, po polsku na, na, na Google, tylko po angielsku. I jednak i to potwierdziło to, co ja wiem. Sobie poczekaj, jak, jak ktoś zna angielskie, to może tam sobie, sobie ten, nie? Wziąć i zobaczyć, nie? Czy ja mówię głupoty, czy nie. No i to wszystko. No polecam wam bardzo z całego serca to zrobić. Wiem, że to troszkę ro- roboty zaj- zajmuje, bo trzeba pociąć to wszystko, zrobić ocet jabłkowy, ale to się opłaca robić. Zawsze jest nadmiar czosnku z, z tych ogrodów. No co z tym czosnkiem robić? No to zróbcie takie, takie coś. A jak to używać, tak? Ktoś powie, o to, to, no, jak to używać? To musicie na online zobaczyć, jak to używać na jakieś specyficzne choroby, nawet na cukrzycę, bo to cukier w ogóle. To są takie już e, rzeczy, że ja już nawet nie pamiętam e, dokładnie na, na co to jeszcze jest, ale na dużo, na dużo, dużo chorób. I jak ja to na przykład stosuję, tak? Ja bym sobie teraz zlał na przykład dwie łyżki stołowe do ciepłej wody i samego rana bym to wypił, tak? Rozumiecie? E, sałatkę na przykład robię, jakieś pomidory, coś tam, coś tam, wiesz? To ten czosnek sobie wezmę łyżkę i do sałatki sobie włożę, tak? Tak właśnie to jem. I to mi <laughs> strasznie pomaga, bo ja miałem ten ocet jabłkowy i próbowałem tam, wiadomo, że ocet jabłkowy jest bardzo zdrowy i, i e, się go piję na głodny żołądek, ale mnie jakoś tak żołądek palił od tego octu i czułem się jakoś tak, kurde, nie halo się czułem z tym, z tym octem na tym żołądku, na tym pustym, tak? Ale jak to zjem, z tym pieprzem, z tym, z tym czosnkiem, ten ocet jabłkowy, zero na żołądek mi siada. Się idealnie czuję, czy czuję tak fajnie na żołądku, tak? I to też wypłukuje toksyny z, z ciała.
Tak? Ktoś ma jakieś problemy, toksyny, antybiotyki brał, czy, czy na COVID jest chory, czy, czy po chemioterapii, czy takie rzeczy, to tylko to. Tylko to musi być ocet jabłkowy. Tutaj, pamiętajcie. I czosnek musi być po dziesięciu minutach już zalany tym. Nie? Jak nie zdążycie obrać tego czosnku dziesięć minut, to możecie, wiecie, mieć soki, a czy sok, sok, ocet, ocet ten cały, nie? I czosnek. I tam wiesz, tniesz czosnek, tniesz czosnek, wkładasz i zalewasz octem. Wkładasz i zalewasz. Tak żeby, wiesz, od razu tam musi iść. Nie może czosnek siedzieć na, z boku na stoliku i utleniać się, tak? Pamiętajcie, to jest bardzo, bardzo ważne, bo będzie stracicie te ala procenty tutaj, tak? Okej, na razie. Dziękuję wam uprzejmie, pamiętajcie o tym. Na zdrowie, na zdrowie wszystkim życzę. Na razie. <laughs>